Mecz na linii Ostrowiec Wiązownica e, poprowadzą sędziowie e, sędzią pierwszym dzisiejszego pojedynku Grzegorz Jabłoński, jego asystentami na liniach Maciej Koster i Arkadiusz Mak. Zawodnicy obu ekip w duchu fair play przybijają piątki. Za chwilę kapitanowie polosują. Będziemy wiedzieć, kto rozpocznie dzisiejsze spotkanie, bez względu jednak na to, ja cały czas mocno wierzę i tego życzę piłkarzom obu zespołów, by zagrali na takim poziomie, jaki pozwoli cieszyć gusta najbardziej wybrednych kibiców zasiadających na trybunach piłkarskich stadionów i wierzę, że tak będzie dzisiaj w Ostrowcu. Kapitanowie obu ekip z trójką sędziowską, dziękujemy, a za chwilę,
Z numerem szóstym Patryk Zieliński, z numerem ósmym kapitan Rafał. Teraz wygrywa pojedynek główkowy z Camargo. Michalik. Musik. Dobrze na prawo, przepraszam, na lewo. Uderzenie obok bramki. Doskonała sytuacja Kornela Kordasa. Wydaje Cukrowski do Sylwestrzaka. Ten rozciąga teraz na drugą stronę, którą sporo mniej dzisiaj się dzieje. Brągiel, Brągiel, lewa noga. I będzie rzut karny. Piłka dotknięta ręką, jeszcze żółta kartka. Sprawcą Patryk Kapuściński. Teraz Czerni. Czerni i jest bramka. Wyczuł intencję strzelca Dawid Wrzosek, jednak na nic to się zdało. Piłka tuż przy słupku i K S Z O rozpoczyna ten mecz w dobrym stylu. dwudziesta druga minuta i prowadzenie gospodarzy.
szanowni państwo,
Michalik. Michalik. Piłka mija Camargo. Uderzenie jednak nad poprzeczką. Dobra sytuacja. Kordas. Kasia i Kordas. Ponownie Kasia. Sporo problemów sprawiają defensorom K S Z O. Dośrodkowanie. Jeszcze piłka cały czas pod nogami zawodników gości. Uderzenie i doskonale Jakub Burek. Dobra akcja i niezłe uderzenie Rafała Surmiaka, kapitana.
Ucieka lewą stroną, teraz dobre podanie do Konstantina Czerniego, ta piłka przechodzi, Bełczowski, Bełczowski ma doskonałą sytuację, Bełczowski! Jednak nie zdołał podciąć tej piłki nad bramkarzem.
Rozpoczęcia drugiej odsłony spotkania. Ja e, przypomnę Państwu jeszcze, że delegatem na to spotkanie z ramienia Polskiego Związku Piłki Nożnej na mecz K S Z O tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć
Witamy po przerwie. Burzyński, wysoka piłka, Sylwestrzak do środka. Jeszcze mają piłkę zawodnicy K S Z O, przewrotka. Camargo efektownie.
i kapitalnie
Nie zabrał się z piłką. Cały czas Kordas, dośrodkowanie. Był Zieliński, był Musik, ale piłka nie dotarła do nich. Wychodzą z piłką zawodnicy K S Z O, Bełczowski szybko do Czerniego, ten ucieka obrońcy.
po raz kolejny będzie
Czerni na lewym skrzydle, pełni Bełczowski, Czerni, Czerni. Cały czas Czerni, uderzenie i gol! dwa do zera! Co za akcja Konstantina Czerniego! Strzela jak na zawołanie. Bełczowski pokazywał się tam. Troszeczkę obrońcy byli tutaj właśnie zainteresowani Kamilem, natomiast Konstantin postanowił wykończyć to samodzielnie. Jak nie z Wiązownicą u siebie wygrywać.
bramka numer dziesięć w sezonie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, a jej strzelcem grający z numerem ósmym Kostia Czerni.
Wygrywać pewnie. A na to póki co wskazuje wynik.
Wielkie brawa, K S Z O dwa, Wiązownica zero.
Brakowało takiego napastnika w poprzednich latach w drużynie pomarańczowo-czarnych. Od czasu odejścia Szymona Stanisławskiego. Tutaj niewiele dobrego działo się właśnie, jeśli chodzi o tą pozycję. Ponownie Czerni przed szansą, Czerni! Trzy! Hat-trick napastnika pomarańczowo-czarnych!
Szanowni Państwo,
Ależ w formie dzisiaj Konstantin Czerni.
klasycznego hat-tricka kompletuje w bardzo krótkim czasie.
Nie wiem, czy tutaj minęło sześćdziesiąt sekund od poprzedniej bramki.
Listę strzelców podpisuje Kostia Czerni.
Natomiast ma to coś Konstantin Czerni w polu karnym.
Wielkie brawa
Potrafi się zachować jak nikt inny w drużynie pomarańczowo-czarnych.
naszego zawodnika gracza K S Z O tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć.
Dziubiński do Czerniego. Czerni, Czerni! Aj, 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 aj! Obok słupka była szansa na tą czwartą bramkę. Strzelił trzy bramki lata temu Kamil Bełczowski.
Wierz mi, że nie jest to ostatnie słowo, jeśli chodzi o
Natomiast czterech to już nie pamiętamy tu od lat i była szansa. Natomiast trener oszczędza Konstantina Czerniego.
Dziękując za dzisiejszy występ, kapitalny mecz.
Ten niezadowolony.
Na boisku zaliczyłem Frankowi i Pawłowi życzymy udanego występu w dzisiejszym.
Ambicja <laughs> nie pozwala mu się cieszyć z tych trzech bramek. On by chciał cztery, a może i więcej. Problem w kolejnych spotkaniach. No a tak swoją misję wykonał z nawiązką napastnik K S Z O. Teraz dobrze Burek.
I kolejna piątka teraz tym razem w roli głównej Kuba Burek.
Ładne uderzenie zmierzające w okienko bramki. Rowski, ależ ma chęci do gry ten chłopak. Zdyb. Zdyb utrzymuje się przy piłce. Kartka za symulowanie. Chociaż z drugiej strony no miał prawo poślizgnąć się na śliskiej murawie ten zawodnik. To tutaj faulowany praktycznie na środku boiska jeden z zawodników. Aha, no i czerwona kartka dla Zdyba. No co tu można powiedzieć? Dostał Paweł Zdyb swoją prawdopodobnej porażki w Połańcu.
Szanowni Państwo,
Lipka, dobrze, Lipka, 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 będzie miał szansę, Lipka, gol! Ależ gol Lipki! Pięknie to zrobił młody zawodnik K S Z O. Akcja dwójkowa jeszcze tam. Pokręcił nogami nad piłką i mocnym strzałem pod poprzeczkę podwyższa na cztery do zera. Lipka. Zadgranie z pierwszej piłki. Sylwestrzak wygrał pozycję. Sylwestrzak, Sylwestrzak! Co zrobi Radek Sylwestrzak? Jak profesor Sylwestrzak! Ale strzał tylko w boczną siatkę. Powinno być pięć do zera. Teraz bierze gwizdek do ust i wydaje się, że tak jest. Koniec spotkania, cztery do zera.